No i proszę, witajcie, witajcie na kanale Waterbed T V. Jak widzicie, piękne słoneczko. Piękne słoneczko i co robimy? Kociaka, kociaka budzimy ze snu, jak widzicie, woda wypompowywana po ostatnich deszczach. A za tydzień już kotek będzie szuruburu po kanałach robił. Jeszcze w przyszłym tygodniu, mam nadzieję, że delikatnie tak pogoda dopisze jak dzisiaj, wyjedzie kotek na oczywiście karczerowe mycie pod ciśnieniem. Cała w środku będzie umyta i będzie można sobie szaleć na nim. I o to właśnie chodzi. Ale jak na razie trzeba się z wodą uporać. Także powoli, powoli sezon zaczynamy, więc powoli będzie tak jak chcemy. A więc pozdrawiam Was i już niedługo na kanale Waterbed T V zaczynamy ruszać z materiałami. Rybki, rejsy, zabawa, praca, tak to można klasyfikować. A jakby ktoś nie wierzył, oczywiście jeszcze raz Wam pokażę w tym roku wdzięczną nazwę Kot Wykurwiacz. Mianowicie też powstaje jego fantastyczna maskotka. Będzie gotowa w przyszłym tygodniu, więc Wam zaprezentuję i słyszymy się.